Witam serdecznie wszystkie zodiakalne barany na moim kanale i zapraszam do czytania na miłość na najbliższy czas, takie czytanie bonusowe. Przypominam, kochani, że ono jest ogólne, niekoniecznie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych oraz czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Każdy kamień ma swoje właściwości, warto dobrać odpowiedni dla siebie, wówczas działa on jak osobisty amulet. Zapraszam, kochani, dział karty społeczność, tam są zdjęcia, opisy i możecie dobrać odpowiedni dla siebie albo po prostu napiszcie do mnie poprzez maila i ja Wam postaram się pomóc. Zobaczmy zatem zodiakalne barany, co od Was odchodzi, jeśli chodzi o miłość. Karta gwiazdy. To mogą być jakieś nierealne oczekiwania, marzenia, które gdzieś tam były w przeszłości. Być może zbytnio idealizowaliście partnera czy też partnerkę. Nie było Wam za bardzo po drodze z tą osobą, natomiast dla niektórych to też będzie sytuacja, że spotkaliście taką osobę, tak? Może to jest wodnik zodiakalny, ale jakaś taka osoba, która przy Was była. No i mamy trójkę mieczy, zranione serce, czyli po prostu gwiazda, trójka mieczy, niespełnione oczekiwania, niespełnione nadzieje, nieszczęśliwa miłość, tak? Być może ktoś dopuścił się zdrady, być może ta osoba nie była po prostu uczciwa w stosunku do Was. Gdzieś tutaj doszło do zranienia. Czujecie to zranienie, czujecie to bolące serce. Trzeba to wszystko przeboleć, żeby ruszyć do przodu, tak? Tutaj być może mieliście po prostu różowe okulary na oczach albo klapki, nie dostrzegaliście po prostu wad, minusów tej osoby. Może to był ktoś, z kimś po prostu się spotykaliście, bądź też mieszkaliście. Ta osoba mogła grać na dwa fronty, no takie mamy tutaj energię, tak? Także, kochani, osoby, które grają na dwa fronty, wyrzucamy z naszego życia. Nie, nie wolno trzymać toksyków, bo wtedy sami się po prostu wykańczacie, tak? Jeżeli ktoś gra na dwa fronty, wyślijcie go na wojnę, akurat tam się sprawdzi. Natomiast w tym przypadku po prostu takie osoby toksyczne trzeba usuwać z otoczenia mm, dla waszego własnego dobra, tak? I spokoju psychicznego. Co idzie w waszą stronę, moje drogie barany? No, widzę tutaj zranienie, widzę jakieś takie wycofanie, konieczność odpoczynku, przemyślenia tej sytuacji. Troszeczkę boicie się zainwestować w coś nowego. Boicie się, że nowa osoba powieli błędy z przeszłości, ten sam schemat, że znowu was zrani, tak? Tu jest takie ewidentnie wycofanie, taka, taka troszkę niemoc.
Natomiast zobaczcie, przychodzi do Was miłość. Dwójka kielichów, przychodzi ktoś, jakaś bratnia dusza, przychodzi osoba przeznaczona, tu jest miłość z obu stron, tu jest fajne połączenie e, dwojga dusz, także macie szansę z kimś nowym e, wejść w coś fajnego. To może być ryba, rak, skorpion, to może być osoba, która ma te znaki na wykresie urodzeniowym, bądź też ascendent. Natomiast bardzo wrażliwa, uczuciowa, kochająca, chcąca założyć rodzinę i stworzyć coś przyzwoitego. Tutaj sprawiedliwość mówi, że jakaś karma w waszym życiu się zakończyła i te trudne emocje odchodzą do przeszłości. Zobaczcie, Królowa Kielichów. Ewidentnie ktoś wrażliwy, ktoś z trygonu wody, tak? Ja to zawsze mówię, że znakami nie należy się do końca sugerować, aczkolwiek jeżeli one mi się bardzo mocno pokazują, to ja o tym mówię, bo a nuż z kimś to zarezonuje i po prostu no, trzeba będzie wtedy, kochani, wziąć to sobie do serduszka, bo prawdopodobnie będzie to osoba dla Was przeznaczona. Mm, idą uczucia, idzie miłość. Maj to jest idealny miesiąc do zakochania się, poczujecie motyle w brzuchu. Ja już czuję taką energię w środku, myśląc o Was. Czuję, że tu będzie piękny miesiąc, że to będzie miesiąc na, na takie właśnie miłostki, na zakochanie, ale to nie będzie ktoś toksyczny, to jest ktoś nowy z przeznaczenia. Dużo kielichów, dużo uczuć, dużo rozmarzenia, bujanie w obłokach. Będzie trzeba czasami zejść na ziemię i tak spojrzeć na wszystko bardziej krytycznym okiem. Natomiast, kochani, tutaj nie jest przy Was osoba, która Was zrani. Nie widzę kogoś takiego. Widzę po prostu kogoś bardzo kochającego, kogoś, kto ma w sobie duże pokłady miłości i chciałby Was nimi obdarzyć. Także myślę, że trzeba będzie po prostu w najbliższym czasie się na to otworzyć. Jeżeli nie jesteście w stanie się otworzyć, bo gdzieś tam jeszcze czujecie to zranienie, to ja zapraszam do kontaktu, zrobimy rytuał separacyjny z byłym partnerem, albo po prostu oczyszczanie, odblokowanie, popracujemy z czakrami i odblokujemy Was na miłość, tak? Są też rytuały przyciągające miłość, finanse, oczyszczające, także serdecznie zapraszam. No i jak to się tutaj, kochani, rozwinie? O, cesarzowa, król pentakli, no to to jest taka tarotowa para, zobaczcie. Tutaj macie szansę na fajne spełnienie. To jest tarotowa para, tak? Tu nawet może być w przyszłości ciąża, ślub, rodzina, chęć wejścia w stabilny, stały związek, coś konkretnego, coś bardzo konkretnego. Coś, co będzie dla Was naprawdę takim, no, spełnieniem marzeń, kochani. Tutaj macie szansę w kogoś zainwestować, bo zobaczcie, i cesarzowa, i król pentakli to są stabilne energie. To jest piękna relacja, piękna przyszłościowa relacja, w którą faktycznie możecie śmiało zainwestować. No i koło fortuny. Koło fortuny ewidentnie mówi o zmianach, zmianach na lepsze. To jest coś, co po prostu jest nagrodą od losu.
Mamy teraz trzydziestego nów z zaćmieniem słońca w byku. To jest taka energia, która przynosi nam zmiany przeznaczeniowe, nagrodę za wszystko, co do tej pory przeżyliśmy. Czyli jeżeli już tkwiliście w toksycznych związkach, mieliście narcyzów, czy osoby takie właśnie niefajne, które dopuszczały się po prostu niegodnych czynów, to te osoby gdzieś tam odchodzą do przeszłości, lekcje zostały przepracowane i teraz dostajecie, kochani, nagrodę w postaci prawdziwej, szczerej miłości. To będzie takie właśnie uczucie, zobaczcie. Piękne uczucie, piękna miłość, spełnienie. Dwie dusze, które są sobie pisane, tak? Które są sobie przeznaczone. Naprawdę ładna energia, bo to jest takie połączenie z góry. Połączenie, zobaczcie, tutaj opatrzność nad nimi czuwa. Dwa kielichy, dwie osoby, które są w siebie zapatrzone. To jest miłość z przeznaczenia. Macie szansę kogoś takiego poznać. I teraz widzę, że to będzie albo w miejscu pracy, albo podczas wypoczynku, wyjazdu gdzieś. Może nawet majówka. Jej, wow, as kielichów. No kochani, tu idzie miłość jak nic. Tutaj po prostu miłość z przeznaczenia. Jeżeli przestaliście już wierzyć, ufać, czy po prostu czekać, przychodzi to jak znienacka, jak grom z jasnego nieba spadnie na was. Możecie się tego totalnie nie spodziewać. Możecie w ogóle sobie powiedzieć, nie, ja nie chcę, już nikogo nie wpuszczę, nie ufam. Kochani, to przyjdzie. To przyjdzie, bo tu jest miłość, tu są dwa kielichy, zobaczcie, as kielichów, dwójka kielichów, no i koło fortuny, no zmiany z przeznaczenia i jeszcze ta para tutaj. Piękna para. Tu jest naprawdę miłość z przeznaczenia. To jest Wam odgórnie pisane. Czy tego chcecie, czy nie, to przyjdzie, kochani. Ja nie wiem, czy będziecie w stanie się temu poddać, bo to jest coś pięknego, coś przeznaczeniowego, coś, co Was wyzwoli. Przestaniecie, kochani, tkwić w takiej sytuacji właśnie patowej, która gdzieś w przeszłości miała miejsce. Otworzycie się na nową miłość. Ja czuję tę miłość całą sobą. I taką miłość Wam, kochani, przysyłam, pozytywną energię miłości. <clears throat> Otwórzcie się na to. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego.